Dzień dobry Państwu, Panie Ministrze, Szanowni Panowie Generałowie, Panie Starosto, wszyscy przedstawiciele samorządu lokalnego, społeczności lokalnej. Słowo bezpieczeństwo jest w wojsku wymawiane bardzo często i odmieniane przez wszystkie przypadki. W Ministerstwie Obrony Narodowej, we wszystkich instytucjach, które są podporządkowane wojsku albo działają na rzecz wojska i bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo naszej ojczyzny, takie jest zadanie żołnierzy, bezpieczeństwo Polaków, bezpieczeństwo zdrowotne, z czym mieliśmy do czynienia i co potwierdzili żołnierze podczas walki z pandemią, ale także bezpieczeństwo informacyjne. Jest także ważne do tego, żeby wszyscy byli, czuli się bezpieczni. Wojskowi mogą wiele o tym powiedzieć, zwłaszcza tutaj na granicy polsko-białoruskiej. Wiemy też, co dzieje się na granicy, za polską granicą na, na wschodzie, na granicy z Ukrainą. Wojsko jest codziennie poddawane różnego rodzaju dezinformacji i z tą, z tą dezinformacją musi walczyć. Dlatego też bardzo dziękuję panu ministrowi za wsparcie naszej inicjatywy, a panu generałowi Kukule, dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej, że będziemy mogli dzielić się doświadczeniami z walki z dezinformacją i uświadamiać społeczność lokalną, jak sobie z tą, z tą dezinformacją radzić, jak się stać odpornym. Dezinformacja nie lubi prawdy, mija się z prawdą, ale my często jesteśmy na nią podatni. Mało tego, my ją dezinformację nawet bardzo często nieświadomie rozpowszechniamy. Więc jak zrobić, żeby jej nie ulegać i żeby nie przekazywać dalej tejże informacji? Wojska Obrony Terytorialnej podczas różnego rodzaju spotkań będą o tym mówić. Pan minister wspomniał o badaniach, które przeprowadziło Akademickie Centrum Komunikacji Strategicznej działające przy Akademii Sztuki Wojennej razem z Instytutem I B R I S. I cóż nam, proszę Państwa, wyszło? Proszę pokazać pierwszy slajd. Postanowiliśmy, proszę Państwa, zadać pytania Polakom z całej Polski, ale także mieszkańcom regionów objętych stanem wyjątkowym. I cóż, zbliżony odsetek osób z próby ogólnopolskiej i regionem objętym stanem wyjątkowym spotkał się z nieprawdziwą informacją, że żołnierze Wojska Polskiego służący na granicy polsko-białoruskiej nie otrzymują jedzenia. trzydzieści cztery procent i trzydzieści sześć procent. Jednak większy, od, większy odsetek osób z obszaru wyjątkowego uznał, że ta informacja jest prawdziwa. dwadzieścia dwa procent z obszarów mieszkających tutaj mieszkańców stwierdziło, że prawdziwa jest ta informacja, a dwanaście procent z Polski. Kolejne pytanie.
Czy spotkał się pan z informacją, że polskie służby yy, przywiozły na granicę z Białorusią i porzuciły tam pobitego do nieprzytomności imigranta z Iraku? Proszę zobaczyć, dwadzieścia dziewięć procent z próby ogólnopolskiej spotkało się z tą informacją i trzydzieści procent z obszarów tutaj zamieszkałych, trzydzieści procent mieszkańców. Natomiast za prawdziwą uznało tę informację, tę informację aż trzydzieści dziewięć procent z regionu objętego tym stanem, a trzydzieści procent ze strefy, a szesnaście procent osób spoza strefy wyjątkowej, czyli z Polski. Nie jest najlepiej, proszę Państwa, stąd tutaj rozpoczynamy akcję uświadamiania mieszkańców. Jakie jeszcze, jakie jeszcze wyniki, co nas bardzo ucieszyło, proszę Państwa, w ramach naszego badania postanowiliśmy także zapytać, jak oceniają obecność Wojska Polskiego na granicy. W obronę polskiej granicy zaangażowanych było piętnaście tysięcy żołnierzy, którzy codziennie wraz z funkcjonariuszami Straży Granicznej i Policji wykonywali tytaniczną pracę, by strzec naszych granic. Wyniki bardzo nas zadowoliły. Odpowiednio osiemdziesiąt siedem procent i dziewięćdziesiąt procent osób z próby ogólnopolskiej i regionu objętego stanem wyjątkowym twierdzi, że obecność Wojska Polskiego na granicy jest potrzebna, a odpowiednio osiemdziesiąt jeden procent i osiemdziesiąt pięć procent, że działania żołnierzy są zauważalne. Tyle badania, mamy wiele do zrobienia. Ja mam nadzieję, że dzięki tym spotkaniom społeczności lokalnej z żołnierzami Wojsk Obrony Terytorialnej, znanymi przecież Państwu, bo działającymi tutaj na tych terenach, będącymi zawsze gotowymi, zawsze blisko, przyniosą efekty i na dezinformację będziemy odporni. Bardzo dziękuję.